Hej kochani, dzisiaj mam dla Was noworoczny tag. Na początku się zastanawiałam, co mam dla Was nagrać, czy jakieś postanowienia, czy to, co się zdarzyło w poprzednim roku, ale dużo dziewczyn nagrało ten filmik. Mam 12 pytań, pytania mam na telefonie, także Wam po prostu na nie odpowiem i mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiecie. Pierwsze pytanie, jaka jest najlepsza rzecz, która zdarzyła się w poprzednim roku? I według mnie taką rzeczą jest to, że spróbowałam jeździć na Wake Parku i to się zdarzyło w maju i wtedy byłam pierwszy raz właśnie na Wake'u i uważam, że to jest wspaniałe wspomnienie i dzięki temu w ogóle poznałam tyle wspaniałych ludzi i z niektórymi mam do teraz kontakt, mimo tego, że wakacje się skończyły. Także uważam, że to jest takie najlepsze moje wspomnienie i najlepsza rzecz, która się wydarzyła w tamtym roku, że zaczęłam po prostu jeździć na Wake'u. Drugie pytanie, jaka była jedna najtrudniejsza rzecz dla Ciebie w tym roku? I słuchajcie, ja nie wiem, co mam tu powiedzieć, bo nie wiem, czego się złapać, bo jeżeli złapię się szkoły i tego, że było trzeba się uczyć, ale to raczej każdy z nas to przeżywa na co dzień. I jak sobie tak pomyślę, to naprawdę nie wiem, bo uważam, że poprzedni rok był naprawdę świetny i mało było takich przykrych rzeczy, które się stały. Także tak, <laughs> nie wiem wam, co wam mam powiedzieć, więc przejdę do pytania trzeciego. Trzecie pytanie, co sprawiło Ci radość w minionym roku? I takich rzeczy było po prostu naprawdę wiele, wiele. Teraz patrzę na moje zdjęcie na ścianie i przypominam sobie, że był wyjazd z dziewczynami do Gdańska, na parę dni właśnie wakacje. Pojechałam do mojej przyjaciółki w końcu, która mieszka za Wrocławiem, poznałam jej super kuzynkę, znajomych. Było wiele ciekawych imprez. Ponad miesiąc spędzony po prostu wakacje na Wake'u, praca na Wake'u. I po prostu całe wakacje to jest, uważam, jedno najlepsze wspomnienie, które właśnie mam w głowie, myśląc o tym, co przydarzyło się takiego, co mi przyniosło po prostu radość w poprzednim roku. Czwarte pytanie, co było niespodziewaną przeszkodą w tym roku? I oglądałam parę dziewczyn i jedna z nich mówiła, że czas był przeszkodą w tym roku, to, że on tak szybko leci i ja się z tym zgadzam, bo ile razy jest tak, że wstanę rano, pójdę do szkoły, wracam, już jest południe, jest ciemno, nie mogę dla Was nagrać filmiku, nawet teraz dla Was nagrywam, jest godzina 15, a za oknem jest po prostu szaro, także to, że czas tak szybko leci i naprawdę wstajemy, idziemy spać i to po prostu dni tak szybko lecą. Kiedyś pamiętam, że dla mnie tydzień był jak miesiąc, a teraz jest zupełnie na odwrót. Tak, teraz dla mnie jest tydzień jak miesiąc, nie, miesiąc jak tydzień, a kiedyś był tydzień jak miesiąc, czyli po prostu szybko, mega, mega szybko leci ten czas. Już mamy rok 2015, ja nie wiem, kiedy to minęło.
I tak naprawdę właśnie to jest ta największa przeszkoda, uważam, dzień powinien trwać, nie wiem, 40 godzin, bym zdążyła się wtedy wyspać, iść do szkoły, wszystko zrobić, ale znając życie, jakbyśmy mieli za 40 godzin, byśmy narzekali, że czasu jest i tak za mało. Kolejne pytanie. Wymień 3 słowa, żeby opisać miniony rok. Znaczy poprzedni. I jakbym miała wybrać 3 słowa, to zwariowany, zaskakujący i szczęśliwy. 6. Najlepsze książki, które przeczytałaś w minionym roku. I dla mnie nie powinno być tego pytania w tym tagu, bo ja prawie nie czytam książek, albo jakąś zacznę i jej nie skończę, albo przeczytam parę stron. Także nie, nie mam takiej książki. <laughs> I kolejne pytanie. 7. Największa zmiana, jaka nastąpiła w poprzednim roku. I uważam, że jedną z takich największych, największych zmian to jest zmiana we mnie, tym, że się przestałam przejmować tym, co ludzie mówią właśnie o YouTubie, bo w roku 2013 tak naprawdę było źle z moim kanałem, filmiki się pojawiały, potem je usunęłam i uważam, że największą właśnie zmianą w 2014 roku jest to, że dla Was nagrywam i nie wstydzę się tego, jak ktoś puszcza przy mnie filmik, to się cieszę i naprawdę cieszę się, że ludzie mnie oglądają, że udostępniają moje filmiki, że mam tyle, że po prostu spotkałam teraz tyle ludzi, którzy to robią. Dzięki temu jestem w sieci Mediacraft, w biuru, na pewno kojarzycie biuru z Glam Pauli Vlogów i podeślę też, po prostu podrzucę Wam link do ich kanału biuru właśnie na YouTubie. I to, że byłam tam na spotkaniu z youtuberami, poznałam wspaniałe osoby, naprawdę to jest dla mnie wielkie przeżycie i uważam, że to jest taka zmiana, która nastąpiła, że w końcu spotkałam na mojej drodze ludzi, którzy robią też to, co ja. I też to uwielbiają robić i mnie rozumieją, jak mówię, Jezu, nie mogę tego zrobić, tego, albo filmik mi się za długo wgrywał, nie mogłam nagrać, bo pogody nie było i światła nie było. I ktoś mi mówi, Aga, okej, spoko, nie interesuje mnie to. Tylko mi słucha i mówi, no właśnie, ja miałam ten sam problem. Także naprawdę, to jest chyba taka największa zmiana związana właśnie z Wami i YouTube'em. 8. Najgorszy nawyk kosmetyczny, którego chciałabyś się pozbyć w nowym roku. Zmywanie makijażu, żeby robić to codziennie, a nieraz jest tak, że przychodzę i mówię, dobra, zrobię to potem, idę spać, wstaję rano, dobra, potem. I tak, zmywać makijaż codziennie wieczorem. 9. Odkrycie muzyczne minionego roku. I ja nie wiem, czy tu chodzi właśnie o takie odkrycie, którego Wy możecie nie znać, czy takie po prostu kojarzone przez każdego piosenki. No słuchajcie, ja muzyki słucham naprawdę różnej i naprawdę nie wiem, co Wam polecić. Na pewno zespołem, który słuchałam wiele, wiele razy w tym roku jest DXX albo Ktoś, kogo słuchałam też pół lata, to jest piosenka Indygo, nie wiem, czy mogę powiedzieć, tak, piosenka Indygo, Bisza i po prostu ta piosenka chodziła ze mną całe lato, jak ją sobie puszczam, to mam po prostu w głowie to, jak idę na Wake Park i jak widzicie, po prostu najlepszym wspomnieniem z wakacji jest to, że spędziłam czas na Wake Parku, naprawdę. I to jest właśnie chyba ta piosenka Bisza i ostatnio byłam też na koncercie Bisza i super było i właśnie to jest chyba takie moje największe odkrycie, bo wcześniej go tyle nie słuchałam. Także na pewno link do jakiejś piosenki jego zostawię Wam na dole. I kolejne pytanie. Kosmetyczne triki, które chciałabyś wprowadzić w tym roku. Nie wiem, o jakie triki tu dokładnie chodzi. Na pewno może olejowanie włosów, bo robiłam to od czasu do czasu, od niechcenia, bo potem musiałam nakładać ten olej i w nim spać, rano zmywać. Olejowanie, na pewno mycie olejami buzi, to już mi trochę lepiej idzie. I nie wiem, i dbanie o paznokcie i nakładanie top coatu, bo nigdy mi się nie chce czekać, aż on wyschnie. 11. pytanie. Co masz nadzieję, że osiągniesz w tym roku? I tu mam do Was ogromną prośbę, bo chciałabym naprawdę w tym roku poświęcić też czas YouTube'owi, mieć więcej widzów na YouTubie. Na razie jest Was ponad 1300, a ja bym chciała w tym roku, żebyśmy chociaż tak dobili, chociaż to dla mnie by była mega liczba, 15 tysięcy. Ja wiem, że Wam może się to wydawać nierealne, ale oglądałam ostatnio Little Monster, jeżeli pomyliłam, Boże, nick, teraz nie mogę sobie przypomnieć, ale Little Monster chyba 96, Angelikę. Tak, Angelikę, jeżeli naprawdę ja się pomyliłam, przepraszam, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. I ona mówiła o tym, że chciała właśnie mieć chyba 15 tysięcy subskrypcji, a ma prawie 90. Ja sobie tak usiadłam i pomyślałam, no dobra, czyli jak miałam te 1300 ponad i chciała te 15 tysięcy, to może mi w tym pomożecie i mi się uda. I naprawdę to była taka magiczna liczba dla mnie, 15 tysięcy, to jest, uważam, mega, mega dużo ludzi i jeżeli chcecie mi w tym pomóc, to możecie udostępnić ten filmik, poprzedni haul z Wallface też i naprawdę będę jakikolwiek filmik, jak będziecie od czasu do czasu udostępniać, obserwować mnie na Instagramie i jeszcze mam na fanpage'u, tylko jest Was chyba ponad 100 na Facebooku, a tu jest Was ponad 1000, więc wejdźcie na mojego fanpage'a na Facebooku, na dole macie link i kliknijcie lubię to. I naprawdę, jakbym w tym roku osiągnęła te 15 tysięcy, to bym była chyba najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, więc mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. I ostatnie pytanie, co chciałabyś zmienić w tym roku? I czeka mnie dużo zmian, bo jest matura, potem mam długą przerwę, w sensie wakacje, potem może studia, nie wiem, jak to wszystko wyjdzie i jak nagram wam filmik za rok, na pewno, na pewno, na pewno wiele w moim życiu się zmieni, ale mam nadzieję, że to będą same pozytywne zmiany. A tak dokładnie co chciałabym zmienić, to na pewno, żeby teraz wziąć się do nauki, naprawdę muszę się jakoś zmotywować.
I się zacząć więcej uczyć. I chciałabym dla Was więcej też nagrywać, usiąść chociaż raz w tygodniu, nagrać parę filmików, wrzucić je i żebyście Wy mnie też częściej widzieli w internecie. I to chyba by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Łapkujcie filmik w górę, jeżeli Wam się podobało. Wchodźcie, pamiętajcie, na mojego Facebooka, fanpage'a, na blogu, na którym ostatnio jest trochę ciszej, ale muszę iść na sesję jakąś zdjęciową, bo jak pamiętacie, dostałam super bandany z Wallface i tak, zapraszam Was jeszcze do obejrzenia poprzedniego filmiku, jeżeli nie widzieliście. I mam nadzieję, że Wam też się ułoży wszystko w tym nowym roku i ten rok będzie jeszcze lepszy niż poprzedni, a następny będzie jeszcze, jeszcze lepszy, żeby każdy rok naprawdę wprowadzał coś nowego w naszym życiu i żebyśmy byli po prostu szczęśliwi, żebyśmy się budzili z tą myślą, że nie, o Boże, muszę wstać do pracy, o Boże, muszę zrobić to, tylko sobie myśleć, o fajnie, spotkam dzisiaj z tą osobą, z tą osobą, zrobię to, to, będę się uśmiechać i będzie super. I to jest mój plan właśnie na ten rok, żeby tak było. Także to na tyle w tym filmiku i mam nadzieję, <laughs> i teraz się pomyliłam, zawsze tak jest na koniec. Jak już słuchajcie, chcę kończyć filmik i zawsze mi się język plącze, więc jeszcze raz, bez ucinania, bez wycinania. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!